Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w The Kindred. Dobra, e, wracamy do stanu poprzedniego, e, taki jaki mieliśmy przed, e, przed, przed, przed po prostu, e, no ostatnim odcinkiem po prostu, no dobra. Tu mamy łóżka, szkoda, że ogólnie nie da się patrzeć, co jest pod tym wszystkim. Niestety, no ale co zrobić? A, taka gra, kurde. Okej, i teraz, teraz, teraz właśnie, musimy pozbierać wszystkie te rzeczy, one są w ogóle jeszcze nawet nie dojrzały, dobra. Nieważne, jak nie dojrzały, to nieważne. Nie wiem, czy nie zrobić sobie czegoś takiego jak jakiś mostek łączący te dwie, że tak powiem, tereny, te dwa tereny. Bo tutaj mamy, co tu mamy? Co coś dobrego, slate, nie, to już nie wiem, co jest slate, dobra, to nieważne, to ja mamy tu nic, nic, nic aż, aż tak bardzo dobrego, jak myślałem. Dobra, przydałoby się w takim razie zrobić tutaj e, większą zagrodę. A, i tak, to było tu, e, house, nie housing, gdzie ja wchodzę, czemu housing? Fencing, oczywiście, że fencing. Fencing i proszę bardzo, jedziemy z koksem. Musimy wszystko ładnie ponaprawiać. Znaczy ponaprawiać, do, dorobić jakąś to, może uda mi się kurci-, kucioka zamknąć. Nie uda mi się kucioka zamknąć. Ej, nie tak, chciałem tutaj, dobra. Okej. Czemu, za blisko jakieś, za blisko kucioka? Kucioki, wy zły ludzie. Nie, coś tu definitywnie jest nie tak. No kucioki, uciekajcie, no nie możecie, no ja nie mogę, ludziska. Weźcie te kucioki ode mnie, bo ja zaraz z nich rosół zrobię. O, widzicie, tu zamknąłem kurcza-, kurczaka, super, tylko że teraz nie mogę go ani nic, nic zrobić, bo... No bo właśnie. Okej, ale... No uciekaj, kuro, kuro, ty zły człowieczku. No dobra, co tu mamy? Tu mamy coś, co już shrub, czyli to jest zwykły... E, zwykły chyba... Kwiotek, dobra. E, nie produkuje, produkuje całe zero żywności, więc jest coś niedobrego tutaj. A więc ci, co zbierają, mogą, mogą sobie tutaj zebrać drzewko, z drzewka owoce, bo to się przyda wam, żebyście nie byli tacy, wiecie, niegłodni. Dobra. Can harvest, aha, plant not mature, super. Dobra, zrobiliście mi tutaj e, spokój, czy jeszcze nie? Jeszcze nie, dobra. E, czekajcie, dwa, jeden, dwa, dobra, mogę sobie zmieniać prędkość, ale z tego co widzę, ona chyba jakoś super nie wpływa na to. Ty się opierdzielasz, a mogłabyś zamknąć na przykład Fatigue. Czemu ty, kurde, nie możesz sobie iść i się wyspać, co? Czyżby remove? Dobra, to zróbmy remove tutaj. Ja jednak wolę widzieć, co się tam dzieje. A w ogóle tam mam łóżka? No muszę mieć łóżko, prawda? Zrobiłem łóżko. No tak, są łóżka, to czemu ludzie, kurde, tam nie idą spać? To mnie najbardziej ciekawi. Okej, tu kuciak i tu się zamknął baran. <laughs> Ha, bez kitu to jest baran. A, jedziemy, jedziemy, ogra- jest, ogrodziliśmy barana. Baran jest nasz, barana można szepardować, tak? Nie można strzyc, bo niestety nie mamy... Ktoś tu w ogóle... O, ten jaki hardcore. Ty w ogóle masz jakieś coś niesiesz? No kurde, myślałem, że ty zbierzesz owocki i im coś zaniesiesz, a to widzę, że się opierniczasz. Co tu mamy? Kukurydzę chyba. Gdzie jest? Corn, tak, mamy corna, popcorna. I oczywiście zaczyna się noc, która jest bardzo, ale to bardzo ciemna, co jest trochę słabe, bo nic nie widać.
Dobra, ty możesz się płodzić, czy nie możesz? Walking, yield. Czemu ty uciekasz? Ty, ty baranie. Najważniejsze, że możesz sobie... E, Shepard, tak? Dobra. To ja ciebie mogę wysłać tutaj. I ja mogę kancelować shepardowanie, prawda? Dobra. Mam nadzieję, że teraz znajdę jakąś łowieczkę. Łowieczkę, samiczkę. Tu jest łowieczka baran. E, czyli, no, przepraszam. Owieczkę i baranka, tak? Dobra, żeby, żeby to jakoś zaczęły się płodzić. Tam chyba widzę owieczkę, owieczkę. Nie, wszystko są barana. Barany. Spiszę, H off, czy jest mała? Gender male, dobra, no widzę, że jest male. E, ale to nam nic nie zmienia, bo... Chyba że te owieczki też są, nie no, spoko, wszystkie są, kurde. Tu coś jest, a to jest krowa. No, to jest krowa, jeszcze ma w dodatku. Tu jest owieczka, ale to są same owce. Tu jest, tu, tu, gender female, dobra. Proszę mi ją shepardować. Tam mamy piasek, nie, kamień, dobra. E, proszę mi ją shepardować. Ktoś idzie tam ją shepardować? Ty idziesz, dobra, świetnie. So sleepy, no to idź, kurczę, spać. Jak ty się nazywasz? Kara Rilliard, dobra. Oczywiście super budowniczy FooRmaN musi teraz wszystko pozburzać, bo, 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 bo nie widzi, gdzie jest, kurde. Mogę jakoś to... O, mogę, dobra, fajnie. Już nawet zapomniałem, jak ty się nazywasz, dzie dziewczyno. Niewiasto, dobra, tego słowa szukałem, niewiasto. A, tak, tu. Tu. Ty w ogóle się coś tu opierniczasz. Halo, halo, kim ty jesteś? Ty się nazywasz Red Bale, tak? Czy jak ci tam? Okej, mogę... Red Blind, dobra, to jest Sid Ember, a Kara Ryland. Ty nie możesz spać, tak? A jakbym ci tu łóżko tu prze, prze tego prze, przewalił, to idź się połóż. Proszę, masz. So tired, no to idź się połóż. Może ty musisz stąd wyjść, bo się nie mogą nie pojedynczo kłaść. Może się stresują. To jest twoje łóżko, tak? Oj, proszę, ta sobie, ta jest zmęczona, idzie spać. No to ty też leć, no kurde. Serio nie wiem, jak mam cię, kurde, zmusić do spania, no ale no spoko. Yy... Okej, dobra. Nie, to nie chcesz, to nie, twoja brocha. Tylko gdzie jest ten, ten, gdzie jest, kurde, ta owieczka w takim razie? Ktoś ją w ogóle poszedł przypilnować? No tu jest, no to owieczko, chodź. Aha, ja ciebie muszę dać. Chodź tu, z owieczko. Chodź tu, z łowiecko. Łowiecko, dobra, łowiecko. Będziecie płodzić małe łowiecki.
Hej, dobra, ty to, co, co ty robisz? Ty, ty nic nie robisz, okej, a, mo-, a mógłbyś coś robić. Na przykład drzewo się kończy, proszę mi to ściąć. Ha, proszę, jak trafiłem, to nawet jest ten yy, chopper, kurde, czopek. <laughs> O, nie no, się nazywa to jakoś fajniej. Um, no, drwal, dobra. E, okej, tu jeszcze nie wyrosło, tu też jeszcze nie wyrosło. Kurde, trochę wolno to rośnie. Strasznie wolno. No ale dobra, musimy dać radę i wybudować co nieco. Na przykład farming i tu dajmy... Czemu to się nie chce dać? O Boże, zmienili tu chyba coś. Tego nie było. <laughs> Dobra, craft dziesięć, nie jedno chcę wykraftować. O, można raz kilka craftować, super. Nie trzeba klikać jak pojebany. Nie no, nie o to mi chodzi. Ty masz craftować, tu jest cooking pot. Nie, nie, to też nie. A... Gdzie jest, kurde? Dobra, nie ma. Może wy rzeczywiście coś ugotujcie. Coś tu mamy, jakąś, jakieś warzywka. Jest tutaj chicken corn soup. Nie, nie, tu, tu, tu coś było. Tu jest. Warm drink, okej, skraftuj. Może ktoś się naje. Przecież nie wiem, czemu nie możecie jeść surowych owoców, ale spoko. Dobra, przestań ją shepardować i idź sobie coś robić. I sobie na przykład spać. Jak się nazywasz? Niewiasto? Czy tam wiasto? Ej, siedemdziesiąt. Jezu, to już stara dziadyga jest. Eee, właśnie, może ciebie nie mam tutaj. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Okej. Ona się nazywa Seed Ember. Dobra, Seed Ember. Czy ty masz gdzieś łóżko? Uh, Hugh, coś tam. Life. Seed Ember. Ty masz tu łóżko, czemu nie idziesz spać? Nikogo, nikt nam jeszcze nie umarł, to dobrze. So sleepy. No to kurwa idź spać, naprawdę. Nie rozumiem, czemu wy nie chodzicie spać, jak macie nawet własne wyrka. Tu nikogo nie ma. Także moglibyście iść. O, i ten proszę idzie. Nie narzeka, tylko śpi. Wam też tak radzę. Nie wiem, czy... czy a zauważyłem, że po, po tej stronie ludzie nie mogą iść spać. Nie wiem, nie wiem o co chodzi, naprawdę. Jolo. O, tam jest żarełko, możecie iść to zharwestować. Bardzo mnie by to cieszyło. A tu ktoś, to nie, nie, jest jeszcze gotowa ta, ta, dobra. Co sleepy, leć, leć to wyra, no. Co ja ci poradzę. Dobra, o, mogę mi myśli przeglądać. Jo, kontrola myśli, items, nic nie masz, znaczy masz tam to, dobra. W takim razie przydało się, żeby ktoś pościnał trochę drzewa. Chop. To też można szczopać, to też można czopać i to szczopać. Dobra, mam nadzieję, że z głodu nie umrzecie podczas pracy, bo trzeba budować więcej domków po prostu, więcej domków. Oni potrzebują łóżka, czyli załóżmy, że potrzebujemy raz, dwa, Czekajcie, jak, jak to jest z tym? Nie cancel, tylko destroy. Okej, dwa bloki na łóżko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć bloków, żeby stworzyć taką prostą sypialnię bez niczego. Boże, jakie to będzie, kurde, duże. Mam sześciu ludzi, sześć razy dziewięć. I teraz będzie wielka gafa, przecież każdy wie, że to jest raz, dwa, trzy, pięćdziesiąt cztery. <laughs> A, Jezu, tabliczka mnożenia taka trudna. pięćdziesiąt cztery bloki muszę stworzyć, żeby minimum pięćdziesiąt cztery. Kurde, to to będzie trochę skomplikowane. Czy trochę, trochę trzeba, to trochę to zajmie, przecież to ma ledwo, nie wiem ile. A, no to, trudno, trzeba będzie tak, tak to zrobić. Dobra, trzeba zrobić w takim razie Dirt Road, nie, w sumie Dirt, czyli w sumie Road, to potrzebuję Dirtu, dużo Dirtu, ale dobra, nie będziemy na razie craftować. Zróbmy Timber Brown zwykły i skraftuj dziesięć. pięćdziesiąt cztery to zaszalejmy, zróbmy do końca. Dobra, ty będziesz sobie tutaj robić. Jesteś taka śpiąca, taka biedna, no ale byś mogła, kurde, pracować. Mm. Okej, tu coś jest w ogóle gotowe do zbioru. To w ogóle nie rośnie. Nie, to jest gotowe do zbioru. To jest gotowe do zbioru. I to. I, I to się zeschnęło chyba, albo też jest gotowe do zbioru. Okej, to jeszcze nie. No to też, halo, to też proszę pozbierać. Plant not mature enough. Jak not mature? Ma kurde, aha, dobra, przepraszam, ma, macie rację. Nie jest wystarczająco wyrośnięta. No, wy się tu płodzicie? No ja mam nadzieję, że tak. Dobra, type, if, co, cokolwiek by to nie znaczyło. Nie wiem, czy czasem nie mogą, kurde, wtedy się płodzić. Mm, ty sobie śpisz słodko. Kurde, coś mi nie pasuje. Ja spróbuję to zmienić. Kara Ryland, tak? Ty nie mogłaś spać. Just crafted timber. Ty, ty, ty jesteś akurat tą pewno się zgaduję. Ej, co jest? Nie, nie chcę. Ty jesteś, no dokładnie, Kara. Kto tu jeszcze jest śpiący? Ty jesteś wyspana. Sid Ember. Kto tu jeszcze jest taki ledwo żywy? Tam w ogóle radzicie sobie? Ty jak się zwiesz? Ty jesteś bardzo śpiący. Śpiąca. Alice Owens. Ja już ci nie każę farbować się. Chodź tu, dobra. Yy, Owens, tak? Pani Owens, przydzielam ci to wyrko. Where is Owens? Here is Owens, okej. Okej, dobra. Może pójdziesz spać w końcu. Eee, spoko, w takim razie potrzebujemy zrobić gdzieniegdzie... Tu może zrobimy, dobra. Yy, większy po prostu pokój, housing. Planks i... Nie, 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 to nie to planks. Housing i... Timber panels, proszę bardzo. No trochę tego mało, no ale co. Okej. E... Takie starczy na teoretycznie jeden pokój, plus ściany dookoła. Okej, może zrobię to po prostu tak. Okej, jest spoko. Teraz zostają dwa.
Jeden, dobra, to będzie większy house. No, no, no będzie trochę większy house, miejmy nadzieję. Ale mogę na przykład sobie tu im polecić, żeby tu zmajnowali to. Tu będzie bardzo potrzebne trochę miejsca. Okej. Okay. So tired. Aha, to też właśnie od craftowania, trochę trudno. Ktoś tu w ogóle idzie spać? Specjalnie przyniosłem wam łóżka po to, żebyście mogli spać. Kurde, muszę bez kitu chyba. Okej, tu jest ktoś. To jest jakaś tam dziewoja. Nie, nie, nie chcę work allocation. Ty w ogóle, co ty tu robisz? Kim ty w ogóle jesteś? Czy ty teraz zdechniesz z głodu? No, no wracaj się do nich. Boże święty, no przecież. Idą, nic nie robisz, a mógłbyś się wrócić. No trochę to sztuczna inteligencja to jest do poprawy jeszcze. Bo, bo, bo bez kitu trochę no, nie ogarniają. No na pewno się nie zgubili, bo jest wszystko w zasięgu wzroku, tak? A to jest do harvestu, to jest do harvestu, to jest do harvestu, to. Nie, to jednak nie jest, okej. Just crafted timber branch, super. Jesteś, jesteś super. Super, jesteś super. Dobra, timber panels. Tutaj mamy to, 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 to co nieco. Dobra, tu. Sleepy, so sleepy. Widzicie to? Tyle czasu na do, do, dojście do tego traci, że kurde. Ja, to jest, to jest, to jest piękne po prostu. Tu jedno z tej strony, jedno z tej strony, a żeby było równolegle, tak? No dobra. Jak sobie chcesz. Eee, czemu tu nikt nie śpi? No teraz tu nikt nie śpi. Komuś nie, nie przydzieliłem łóżka na pewno. Dobra, Dixon, e, Easton, Dixon, Easton, Owens, Ryland, Ember. Ko, ko, komu nie przydzieliłem? E, Blythe chyba nie ma ły, łyżka. Ryland, coś tam. Easton, Blythe. Dobra, wszyscy mają wyro. To każdy może sobie spać. Oczywiście znowu noc. Okej, nikt tu autosave, proszę bardzo. Co, co tu za nowości powstają? No dalej, ale coś długi ten autosave. Ja dostałem jakiś starvation. Głód, kurwa, jaki głód. To przecież... Przecież możecie sobie tu coś jeść, no. Farming zone. Czemu oni... O właśnie, bo zrobili coś takiego jak farming zone. Jezus, teraz nie widzę, gdzie ja jestem. Ej, to jest dobry pomysł, żeby teraz zrobić toggle in. O, proszę bardzo. Ja odkryłem Amerykę dosłownie. Dobra, farming zone. Boże, czemu to tak chodzi dziwnie? Crops farming zone. Proszę mi tu... Boże, teraz nic nie widzę. Dlaczego ja nic nie widzę? Tu jest. Mm, tak, tutaj?
O Boże, takie coś tu raz tu zrobili. O Jesus. Znaczy nie powiem, żeby to było głupie, bo to jest całkiem fajne. Dobra, harvest. Harvest to też i to też. Nie rozumiem, czemu wy nie macie, kurde, tutaj żadnego żarełka nie robicie sobie sami. Chociażbyście mogli. Nie, nie, nie chcę, nie chcę mapy. A, czekaj, tutaj, tutaj. No gdzieś coś musicie jeść, prawda? Nie wiem, zbieracie niby te pomarańcze, ale nigdzie tego nie ma. Czyżbyście je wszystko zjadla, zjadali? Dobra, przykro mi. Tu jest tyle rzeczy, musimy, kurde, w sumie to shuntujcie. A tu weźmy mleko. Byka też shuntujmy. I będzie jedzonko, dobra. Sześciu ludzi nam zostało. Ktoś w ogóle, dobra, zobaczmy, gdzie są ludzie. Tu nie wiadomo, po jakiego grzyba tu się znajdujesz. Jak pewno zaraz umrzesz mi z głodu. No, proszę bardzo. O, hunger sto dziewięć. To jest chyba dobrze, bo to jest chyba, że się najadł. Mm, ale spoko. Okej. Status tired, kurde. Zajebali go, ale jest tired, spoko. E, też tak może być. Okej, to rośnie drzewko. Z-, zbierzcie to, to jeszcze nie było dobre do tego. Dobra, e, róbmy tak. Crops, e, coś tam zone. O, i proszę sobie to wybrać, dobra. Taką tą, piękną tą i sobie tutaj posadzajcie żadnych tych, żadnych tamtych, tylko... Czemu to jedzie w dół? No. Tylko chcieliście na przykład takie... O, to coś. I to nawet coś możecie sobie z tego robić. Dobra. Harvest when mature. First Marriage Fund, spoko. I ona sama się będzie zarządzać. To jest, to jest fajne. Okej, mamy trochę żarcia. Ludzie powinni już nie być tacy zmęczeni. Tylko nie rozumiem, czemu do tych łóżek ciągle cholera jasna nikt nie przychodzi. No przecież to jest, to jest chore. Umierają z głodu, ale ci nie przyjdą, bo jaśnie pan sobie nie chce. Nie ma, jakie mańca w ogóle odczyniam. Dobra, panele. Panele, panele. O, coś tam, coś tam właśnie już ładną motyką pracuje. Okej, trzeba sobie ustalić tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, i tu na rzecz... Jezu, to, to będzie wielkie strasznie, ale dobra. Okej, gra się ścięła, nie, nie ogarnia postawienia tych klocków. Jednak ogarnęła, dobra. Dobrze, gro. I właśnie mi brakło klocków, spoko. Zawsze o tym marzyłem, żeby <laughs> brakło mi klocków. A, dobra, ktoś w ogóle też się kraftuje? Tak, laska ciągle to kraftuje, super. Naprawdę fajnie, że to jeszcze kraftujesz. Dobra, teraz sobie to jakoś to wydzielmy tak ładnie, żeby to rzeczywiście było zdatne do użycia. Mm, na razie postawmy jedno piętro. Raz, dwa, trzy. Okej. Muszę to tak puścić, przepuścić.
Tymczasowo. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I tu cztery. Dobra, mamy ile pokoi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ty, no i wymierzone idealnie praktycznie. Dobra, też im zabudujmy te pokoje, żeby tu mogli chociaż coś robić. Pięknie. E... Dobra, jak widzicie, co nieco tu już stoi. Tu na dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Cztery. I tu jazda. Okej, tu jeszcze nam brakuje dosłownie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No trochę tego, da. Dajmy, dajmy na to, że brakuje nam z dziesięć około. W takim razie od craftowania, co jest? Czemu tu nie chce się działać? Okej, trzeba jeszcze skraftować parę tych, tych. Yy, White Brown, nie, gdzie to było? Timber, Dark Brown, nie, tu, Timber Brown, okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, pięćdziesiąt, niech będzie, craftujcie sobie. Ludzie już z głodu nie umierają, ktoś tam w ogóle się zaczyna spać w końcu? Nikt, dobra, trudno. Jak nie chcecie spać, to ja zabieram łóżka. Remove. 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 Może dlatego, że nie mogą to wespnąć. Nie no, muszą się tu móc we wespnąć. Bo inaczej by tego nie było. Ok, housing. Beds. I postawmy to te łóżka. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Ok, wezmę tu jeszcze, zdestrojuję to. Dobra, no i to wygląda całkiem spoko, że tu by mogli się osiedlać. A czy ja bym się tu chętnie osiedlił? Może nie, no ale, ale, ale. Ale mogę tak mówić, żeby ich zachęcić, prawda? Prawda, dobra. Jest ślicznie, jest ślicznie, dobra. W takim razie potrzebuję tutaj teraz, ja ci nie mogę cofnąć, żebyś nie robiła tego, co ja ci kazałem jednak robić. Okej, tam ktoś się jednak powysypia. Ty zaraz zdechniesz, bo nie umiesz się wysypiać. No ale to już nie moja wina. Ty, dziecko, masz jedenaście lat. To czemu ty nie pracujesz, jak ty już jesteś w kwiecie wieku, żeby pracować? Tego nie rozumiem. A dobra, harvestuj to wszystko. Tu ładnie się uprawiasz pole, widzę. Jestem z ciebie dumny. Really need a bed. No to przecież masz tu tyle wyr. Zobaczymy. Test, kurde, białej rękawiczki. Jak się nazywasz? Two, a, no dalej. A twoje imię to Hugh, Hugh Easton. Panie Hugh Easton. Proszę bardzo. Łóżko dla ciebie. I co? I tak cię bardzo chce spać, że nie możesz chodzić, prawda? Nie, czy ty musisz mieć zamknięte, zamkniętą przestrzeń, żeby tu w ogóle cokolwiek robić, czy co? Czy po prostu jesteś, no, niezbyt w pełni świadomy tego, co <laughs> mówisz? Że ty jesteś taki napierdzielony, gdzieś tak krzątasz, taki outsider, kurde, a tak naprawdę chodzi i, kurde, pali marihuanę. So sleepy, no leć, leć do tego, tego, no. A potrzebujemy teraz, yy, to był Grey chyba, prawda? Tak, to było Grey. Potrzebujemy tego wuchtę, wuchtę, wuchtę. To ja mogę to wycofać. Dobra, wycofaj to, otwórz mi teraz to.
Potrzebuję tego dużo, po prostu dużo. Okej, ty się wyspałeś, bardzo mnie to cieszy. Ty jako jedyny potrafisz się wysypiać porządnie. A ja mogę to usunąć w ogóle? Destroy. Nie mogę. Mogę to skancelować? A nie, cancel, tu jest cancel. No niestety nie mogę wycofać swojej starej farmy. Ha, to jest bardzo smutne, ale no prawdziwe, więc nic nie zrobimy. Da, strzopujcie to drzewo, bo możecie, a ja sobie to pobuduję trochę, yy, trochę tego, dobra. Potrzebuję to robić na tak, na tą odległość. Każdy wtedy będzie miał swój pokój. I, i mi nie mówcie, że nie możecie spać teraz razem, bo się zdenerwuję tylko. Dobra, i teraz to robimy tak, że jedziemy do samego końca. I co? Serio na nie starczy tych? Nie no, przecież że starczy. Dobra, chyba trzeba pojedynczo. Ach! Wymierzone perfekcyjnie, nawet do jedno za dużo. Dobra, w takim razie e, tu jest trzy, trzy, trzy. Dobra. Połączmy to. Nie będziecie mogli się podglądać. To zawsze jest jakiś plus. Ok, timber, timber, timber. I to nam brakło wszystkiego. Ok. Mm, w takim razie to trzeba usunąć. O, ktoś sobie tam ładnie śpi. No ślicznie. Jednak można, prawda? Prawda, dobra. Kara Ryland. Trzeba zobaczyć, czy Hugh Easton. Dobra, to wszyscy są, mają łóżka zapewnione. W takim razie to remove'ne, remove'ne i remove'ne. I tam już łóżka powstawiam. I w zasadzie będę mógł sobie zaraz tą chatę rozebrać, bo już jej nie potrzebuję. Jo, tworzyliśmy wczoraj, wczoraj ostatni odcinek dużo tych tych, a teraz będziemy burzyć. No ale mamy lepszą, lepszą chatę, prawda? Mam nadzieję, że lepszą, że teraz tam ludzie będą chcieli mieszkać, bo jak nie, to będzie trochę smutek. Dobra, jest ładne, jest ładne. W takim, w takim razie mogę to zdestroyować wszystko. O, takie zimne deski jeszcze stworzyłem, proszę. A, bo chyba stworzyłem ściany. Ej, to by nie było głupie. Dobra. Jakoś to muszę teraz ładnie rozebrać wszystko. Może weź... Może oni wolą pod ścianą spać, dlatego nie. No wszystko jest przecież tak, jak być powinno. Dobra, kawałek po kawałeczku trzeba to usuwać. Pyk. Pyk. Nie no, przecież to nie, nie ma, nie ma znaczenia, czy oni śpią, no. Potem tam się to wszystko rozbuduje i to będzie wielka hacienda. Wielki hotel, a to będzie szybciej w tę stronę. So sleepy, no to leć, kurde, spać. Przecież masz już wyro. Możesz lecieć do wyra. Zezwalam ci. A nikt mi jeszcze nie umarł. To jest jakiś tam plus. Ale ja chcę to usunąć. Czemu to nie idzie? To, to się chyba zbugowało w powietrzu. Spoko, lubię to.
Dobra, no to usuńmy to w takim razie. Nie gadajcie, że... Aha, dobra, już poszło. Ok, just crafted timber grey, zarąbiście. E, to mamy skraftowane, więc można spokojnie tutaj timber grey, dużo tego jest. Można zacząć budować. I teoretycznie tu powinno jakoś być wejście. Najgorzej będzie miał ten, kto będzie wchodził do tego. Znaczy będzie zaczynał wchodzić. No, znaczy ma na końcu, dobra. Co ja w ogóle gadam. Tu. I tu. Okej, tu będziemy potrzebowali trochę, już nie pamiętam, na ile budowałem wcześniej. Pyk. Trochę się wysrało z tego. Boże, ale ta gra ma problemy z ogarnianiem a, budownictwa tej, no bez kitu. Zanim tu zrespi wszystkie te kurde cegiełki, co tu buduję. Dobra, czyżbym... Uwaga, czy, czy, czy mi starczy wszystkiego na dwie kondygnacje? Boże, ale tu chodzi. Masakra. Dobra, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tu pyk. Pyk. Starczy z palcem w dupie. No, a widzicie, trochę drewna tu idzie. Więc trzeba naprawdę trochę tego wszystkiego ponazbierywać. Ponazbierywać, Boże. I to wystarczy tylko chyba zadaszenie, prawda? No nie, nie wiem, ale no wygląda to już całkiem obiecująco. Na pewno większe od tamtego klocka, co to było. Jeszcze fajnie, jakby to można było coś zasadzić w ogóle. Tu już widzę, nie macie co zbierać. Macie tyle krówek, to nie wiem, weź wyduj, tą wyduj, tą zabij, to zabij. Nie wiem, czemu ty, wy się nie płodzicie tutaj. No ale dobra, no może po prostu nie lubicie się płodzić, no, no nie, nie wszyscy lubią się płodzić. Mm, dobra. A, z siekiery pizgnie, ale pizgnął. Dobra, i od razu nam brakło Nutritional value, kurde, coś słabo trochę. Co tu jest? Co się tobie dzieje? Aha, chcesz spać. No to... A, Alice Owens. Zobaczmy, czy ty nie masz czasem tutaj łóżka. Jak masz, to cię normalnie sam cię zabiję. Alice Owens. Owens, Owens, non, non, non. Proszę bardzo, jednak nie masz łóżka. E, moja, moja wina. Alice Owens i kto tu jeszcze nie ma? Chyba Sid Amber. Chyba, czy to jest Sid Amber? Nie, tu. Sid, Alice Owens, Dixon, Cara Riald, Hugh Easton. Dobra. Wydaje się, że wszystko już jest zrobione. Zróbmy jeszcze tylko drzwi tutaj. Dobra, tędy otwierane. A i co? I w tym odcinku to by było tyle. Trochę... O, tu w ogóle, patrzcie, jak wyżerają trawę. No to nieźle, nieźle. Wy zaraz wyżrecie całą traw, całe trawsko. No nic, trudno. Dobra, więc w tym odcinku to by było tyle. W przyszłym prawdopodobnie dokończymy budowę tegoż, tegoż penthouse'u. <laughs> Penthouse. A jakoś go zadaszymy, czy coś, żeby to jakoś ładnie wyglądało. No ale tak jak mówię, w, te, w kolejnym odcinku. Także serdecznie dzięki za oglądanie. Zapraszam w kolejnych. Trzymajcie się. Strzałeczka.